Pytanie 20. Losy młodzieży polskiej pod zaborami. Omów zagadnienie na podstawie Dziadów części trzeciej Adama Mickiewicza. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Dziady część trzecia Adama Mickiewicza, napisane w roku 1832 w Dreźnie, stanowią odpowiedź na nieobecność autora w Powstaniu Listopadowym. Utwór dedykowany jest młodzieży polskiej, która walczyła z zaborcą. Mickiewicz chciał przekazać doświadczenia ludzi, którzy znaleźli się na emigracji wraz z nim. Młodzież polska jako temat utworu literackiego jest ukazana jako symbol męczeństwa i heroizmu. Mickiewicz poświęca uwagę losom młodych patriotów pod zaborami, pokazując ich niezłomność wobec krzywdy i represji. W Dziadach część trzecia Mickiewicz przedstawia losy młodzieży polskiej w kontekście walki o niepodległość oraz duchowej przemiany, podczas gdy bohaterowie próbują odnaleźć swoje miejsce w życiu. Towarzyszy im świadomość cierpień narodu i dążenie do wolności. Scena więzienna osadzona w wileńskim więzieniu ukazuje młodzież polską jako niewinną ofiarę zaborcy. Jest metaforą uścisku i ograniczeń narzuconych przez zaborców. Mickiewicz idealizuje ich cierpienie, porównując je do ofiary Chrystusa. Przykłady młodzieży walczącej z zaborcą, takie jak Janczewski czy Rolison, pokazują niezłomność i godność młodych bohaterów w obliczu cierpienia i prześladowań. Kontekstem, który tutaj przywołam, będzie książka Aleksandra Kamińskiego pod tytułem Kamienie na szaniec. Opowiada o prawdziwych wydarzeniach z okresu II wojny światowej, kiedy to młodzi harcerze Rudy, Aleks i Zośka dokonali aktu bohaterstwa wysadzenia niemieckich pociągów. Ich historia to przykład determinacji i odwagi młodzieży, pomimo śmiertelnego zagrożenia. Historia ukazuje trudności, z jakimi musiała zmierzyć się młodzież polska podczas II wojny światowej, takich jak represje ze strony okupanta, głód i strach o bliskich. Pomimo tych trudności bohaterowie powieści nie tracą wiary ani nadziei, pozostając oddani swoim ideałom i walce o wolność. Na tym chciałbym zakończyć swoją wypowiedź.